Nazywam się Marcin Miłkowski. Od czternastu lat pasjonuje mnie pytanie, jak nauka jest w stanie zrozumieć, jak działa umysł. Ja oprócz tego, że zajmowałem się przez lata filozofią, pasjonowałem się tym, jak działają komputery. Ale nie można żyć w ciągłej schizofrenii w dwóch zupełnie odrębnych światach. Zacząłem to łączyć, zacząłem się zastanawiać nad tym, jak działają bardziej obliczeniowe, komputerowe modele w psychologii, w kognitywistyce, w neuronaukach. Umysł jest dosłownie rodzajem komputera, rodzajem przetwornika informacji. Nagrodę dostałem za książkę Explaining the Computational Mind, wydaną w M I T Press. W tej książce chciałem zrozumieć, w jaki sposób funkcjonują naprawdę naukowcy posługujący się obliczeniową teorią umysłu. Czyli wyszedłem od opisu praktyki naukowej. Filozofowie często pracują sami, ale ja mam nadzieję, że mi się uda zebrać trochę większy zespół wokół mnie, który będzie mógł powiedzieć coś nowego, ale jednocześnie takiego, co pozwoli nam lepiej rozumieć rzeczywistość nauki.